Czekałam. Siedziałam przy małym stoliku w rogu restauracji, która miała być świadkiem naszej rocznicy. Kelner już drugi raz podszedł, pytając, czy zamówię coś do picia. Za pierwszym razem poprosiłam tylko o wodę z cytryną, żeby zająć czymś ręce. Za drugim wymusiłam uśmiech i poprosiłam o lampkę białego wina. Minęła godzina, a jego wciąż nie było. Stolik obok zdążył się już dwa razy zmienić. Najpierw przyszła para w średnim wieku, świętowali czyjeś urodziny, później grupka studentów, głośnych i roześmianych. Ich śmiech, stukot kieliszków i flesze telefonów sprawiały, że moja samotność stawała się coraz bardziej wyraźna, wręcz nieznośna. Miałam na sobie sukienkę, którą wybrałam specjalnie na tę okazję. Granatowa, elegancka, z delikatnym dekoltem nieprzesadzonym, ale wystarczającym, by poczuć się kobieco. Włosy upięłam rano w delikatny kok, na szyi połuskiwał srebrny łańcuszek, prezent od niego sprzed roku. Pamiętam, jak wtedy powiedział: Marto, z tobą każda chwila jest jak skarb. I uwierzyłam. Dziś mijało 5 lat od naszego ślubu. 5 lat, które miały być początkiem wielkiej wspólnej historii. Wierzyłam, że tak będzie. Że razem stworzymy coś trwałego, dom, rodzinę, wspomnienia. Tymczasem siedziałam sama przy stole, a kelner patrzył na mnie ze współczuciem, jakby znał finał tej opowieści, a ja dopiero zaczynałam go rozumieć. Wyjęłam telefon. Na ekranie brak nowych wiadomości. Godzinę temu napisałam do Łukasza: kochanie, gdzie jesteś? Czekam w restauracji. Dwie szare fajeczki. Bez odpowiedzi. Wcześniej wysłałam mu też zdjęcie mojego stroju, głupia nadzieja, że ucieszy się, jak się dla niego postarałam. Odpowiedzi brak. Kelner znów przechodził obok. Zatrzymał się i pochylił. Może podać pani przystawkę na początek? Zaproponował ostrożnie. Jeszcze chwilkę poczekam, odparłam, choć czułam, jak gardło mam ściśnięte, a w oczach zbiera się wilgoć. Druga godzina minęła powoli, każda minuta jak igła wbijała się we mnie. Zaczęłam przewijać nasz czat, czytając nasze stare wiadomości. Tysiące małych serduszek, żartów, planów na przyszłość. Kiedyś pisaliśmy do siebie co chwilę, dzieląc się nawet tym, co zjedliśmy na śniadanie. Teraz i cisza. W pewnym momencie zauważyłam, że w aplikacji świeci się zielona kropka obok jego imienia. Był online. Zamarłam, czekając. Napiszę. Zaraz napiszę. Powtarzałam w myślach. Ale minuty mijały, a powiadomienie milczało. Trzecia godzina. Siedziałam już nie złość, ale pustkę. Kiedy kelner podszedł po raz trzeci, kiwnęłam głową i zamówiłam deser sernik, mój ulubiony. Zjadłam go sama, niemal nie czując smaku.
Słodycz kleiła się w gardle, jakby była z ołowiu. W końcu zdecydowałam się wyjść. Zapłaciłam, zostawiłam napiwek większy niż zwykle, jakby chciałam odkupić swój wstyd. Na ulicy było już chłodno, a latarnie rzucały złotawe kręgi na mokrą od deszczu kostkę. Ruszyłam w stronę mieszkania, stukając obcasami o chodnik, czując, jak serce bije mi w rytmie coraz bardziej niespokojnym. W domu czekała cisza. Zdjęłam płaszcz, odłożyłam torebkę i usiadłam na kanapie. Spojrzałam na pustą przestrzeń obok siebie. Miałam ochotę krzyczeć, ale nie miałam siły. Zamiast tego wzięłam laptopa, otworzyłam skrzynkę mailową, żeby zająć myśli. I wtedy zobaczyłam coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Temat wiadomości: potrzebujesz o tym wiedzieć, Marta. Nadawca: nieznajomy. Zawahałam się sekundę, ale kliknęłam. W środku było tylko jedno zdanie i zdjęcie. Zdanie brzmiało: Nie czekaj na niego, on dziś świętuje gdzie indziej. A na zdjęciu był Łukasz, mój mąż, w tej samej koszuli, którą miał dziś ubrać dla mnie. Siedział w innej restauracji. Trzymał za rękę kobietę o długich, rudych włosach. Śmiał się, patrząc jej prosto w oczy. Serce zamarło mi w piersi, a świat nagle zrobił się cichy i obcy. Patrzyłam na ekran, na jego uśmiech, na jej dłoń splecioną z jego. W jednej chwili 5 lat wspólnych marzeń, planów i wspomnień rozsypało się we mnie jak porcelanowa filiżanka uderzona o marmurową podłogę. I wtedy zrozumiałam, że moja 3-godzinna samotność w restauracji była niczym w porównaniu do pustki, którą właśnie poczułam w środku. Przez kilka minut siedziałam nieruchomo, wpatrując się w ekran. Zdjęcie było niewyraźne, jakby robione ukradkiem, ale nie miałam wątpliwości. To był on. Ten sam uśmiech, który kiedyś należał tylko do mnie, teraz skierowany był do kogoś innego. Czułam, jak moje dłonie drżą, a w uszach szumi krew. Zamknęłam laptop i oparłam czoło o zimny blat stołu. W głowie kłębiły się setki pytań, kim ona jest? Od jak dawna? Dlaczego dzisiaj? Najgorsze było to, że wcale nie byłam zaskoczona. W głębi duszy czułam, że coś się psuje już od miesięcy. Jego późne powroty, wieczne spotkania służbowe, wyłączony telefon. Tylko że nigdy nie chciałam tego nazwać. Wolałam wierzyć, że to stres w pracy, że może zbyt dużo wymagam. Wstałam gwałtownie. Buty stuknęły o parkiet, a echo tego dźwięku przypominało mi zegar odliczający czas do wybuchu. Złapałam klucze, kurtkę i wyszłam z mieszkania, nie wiedząc nawet, dokąd idę. Nogi same poniosły mnie w stronę centrum. Restauracja, w której miał być Łukasz, znajdowała się zaledwie 2 ulice dalej. Szłam tam jak w transie, powtarzając sobie, muszę to zobaczyć na własne oczy. Może to pomyłka. Może to jego siostra. Może Ale przecież wiedziałam, że to nieprawda.
Zatrzymałam się przed wielkimi oknami restauracji. I wtedy wszystko stało się jasne. Przy stoliku obok okna siedzieli Łukasz i ona. Ruda dziewczyna wyglądała na sporo młodszą ode mnie, mogła mieć najwyżej 20 kilka lat. Jej głowa była przechylona, włosy spływały jej po ramionach, a on, mój mąż, trzymał jej dłoń na blacie i coś szeptał. Ona śmiała się, a ja miałam wrażenie, że moje serce rozrywa się na kawałki. Chciałam wbiec do środka, zrobić awanturę, wykrzyczeć wszystko, co we mnie narastało. Ale nogi nie ruszały się z miejsca. Stałam jak zahipnotyzowana, przyklejona do szyby, jakby niewidzialna. W końcu poczułam, że jeśli tam zostanę, rozpadnę się na kawałki. Odwróciłam się i zaczęłam iść w stronę parku. Chłodne powietrze owiewało mi policzki, a łzy same spływały po twarzy. Nigdy nie czułam się tak oszukana. W mojej głowie przewijały się obrazy z tych 5 lat, nasze pierwsze wspólne wakacje nad Bałtykiem, wieczory z winem i filmami, jego obietnice, że zawsze będziemy razem. A teraz? Na naszej rocznicy wolał być z kimś innym. Kiedy wreszcie zebrałam się na odwagę, wróciłam do domu. Siedziałam w ciemnym salonie, czekając. Około północy drzwi się otworzyły i wszedł on. Pachniał obcymi perfumami. Uśmiechał się, ale gdy zobaczył mnie na kanapie, ten uśmiech zgasł. Marta, powiedział cicho, jakby mnie się nie spodziewał. Czemu nie byłaś w restauracji? Zacisnęłam dłonie na poduszce. Byłam. 3 godziny. Czekałam. A ty, przerwałam, bo głos mi zadrżał. Ty miałeś ważniejsze sprawy, prawda? Zamarł. Na chwilę miałam nadzieję, że zaprzeczy, że wyciągnie jakieś racjonalne wytłumaczenie. Ale on tylko spuścił wzrok. Marta, ja w to skomplikowane, wymamrotał. Skomplikowane? Parsknęłam. To było bardzo proste. Siedziałeś z nią. Widziałam. Spojrzał na mnie szeroko otwartymi oczami. Zrozumiał, że nie ma sensu kłamać. To nie tak, zaczął, ale już nie chciałam słuchać. To dokładnie tak, przerwałam. Widziałam was. Widziałam, jak ją dotykasz, jak się uśmiechasz. Wiesz, kiedy ostatni raz spojrzałeś tak na mnie? Nawet nie pamiętam. Wstałam i poszłam do sypialni. On został w korytarzu, jakby nagle stracił grunt pod nogami. Ja natomiast usiadłam na łóżku i wpatrywałam się w nasze wspólne zdjęcie stojące na komodzie. Ślub. On w garniturze, ja w białej sukni. Trzymamy się za ręce, a w oczach mamy łzy szczęścia. Teraz te same dłonie, które kiedyś ściskały moją, obejmowały kogoś innego. Usłyszałam jego kroki. Wszedł do pokoju powoli, ostrożnie. Marta, proszę, daj mi wyjaśnić. Nie chcę wyjaśnień. Spojrzałam na niego, a w moich oczach musiało być coś, co go przestraszyło, bo cofnął się o krok.
Chcę tylko wiedzieć jedno. Od jak dawna? Milczał. To milczenie bolało bardziej niż wszystko inne. Bo wiedziałam, że oznacza prawdę, której nie chciałam usłyszeć. W końcu wyszeptał, pół roku. Pół roku. 6 miesięcy kłamstw, uśmiechów, wymówek. 6 miesięcy, w czasie których ja planowałam naszą wspólną przyszłość, a on budował ją z kimś innym. Łzy popłynęły znowu, ale tym razem nie ze smutku. Z wściekłości. Wiesz, co jest najgorsze? Zapytałam. Że nawet w naszą rocznicę nie miałeś odwagi powiedzieć mi prawdy. Wolałeś, żebym siedziała sama, podczas gdy ty śmiałeś się z nią. Chciał coś odpowiedzieć, ale ja już nie słuchałam. Wstałam, sięgnęłam po torbę i zaczęłam do niej wrzucać kilka rzeczy, dokumenty, kosmetyczkę, parę ubrań. Co ty robisz? Spytał zdezorientowany. Wyjeżdżam. Nie wiedziałam jeszcze dokąd. Nie miałam planu. Ale wiedziałam jedno, to, co się właśnie wydarzyło, zmieniło wszystko. Wyprowadziłam się następnego ranka. Nie było łatwo, walizka, którą tak starannie szykowałam na naszą rocznicę, stała się nagle symbolem końca. Pakowałam ubrania mechanicznie, a każde spojrzenie na wspólne zdjęcia czy drobiazgi bolało jak szpilka w sercu. Łukasz próbował ze mną rozmawiać, tłumaczyć się, obiecywać, że to był błąd. Ale ja już wiedziałam. Coś w środku pękło tak głęboko, że nie dało się tego skleić. Zamieszkałam u mojej przyjaciółki, Anki. Przyjęła mnie bez słowa, tylko mocno przytuliła, a ja wreszcie pozwoliłam sobie na płacz, taki prawdziwy, oczyszczający. Te pierwsze dni były ciężkie, pełne pytań bez odpowiedzi, pustki i gniewu. Ale potem zaczęłam oddychać. Zrozumiałam, że przez lata żyłam bardziej jego marzeniami niż swoimi. Że starałam się być idealną żoną, zapominając, że ja też mam swoje życie, swoje pragnienia, swoją drogę. Któregoś popołudnia wyszłam na spacer, żeby odetchnąć świeżym powietrzem. Usiadłam na ławce w parku i wzięłam ze sobą notatnik, który kiedyś zawsze nosiłam. Pisałam w nim opowiadania, zapiski z podróży, marzenia. Otworzyłam go po raz pierwszy od lat. Na jednej ze stron znalazłam szkic historii, którą zaczęłam jeszcze na studiach, opowieści o kobiecie, która po zdradzie męża otworzyła własną kawiarnię. Uśmiechnęłam się przez łzy. Jakbym sama pisała o przyszłości, która mnie czeka. Tamtego dnia coś się zmieniło. Zaczęłam wstawać wcześniej, chodzić na jogę z Anką, gotować tylko dla siebie i po raz pierwszy od dawna smakować jedzenie, które sama wybrałam. Zaczęłam pisać regularnie, a po tygodniu miałam już pierwsze krótkie opowiadanie, którym podzieliłam się na blogu, który założyłam spontanicznie.
Ku mojemu zaskoczeniu ludzie zaczęli to czytać. Ktoś zostawił komentarz: Twoje słowa trafiły prosto do mojego serca. Dziękuję. Poczułam się potrzebna. Łukasz próbował się ze mną kontaktować, dzwonił, pisał, przynosił kwiaty pod drzwi. Ale ja już nie chciałam być tą, która zawsze czeka. 3 godziny w restauracji nauczyły mnie więcej niż 5 lat małżeństwa. Czekanie nie jest dowodem miłości. Czekanie to marnowanie życia, jeśli druga osoba nie zamierza przyjść. Minęły tygodnie. Blog rósł, ludzie pisali do mnie swoje historie, prosili o radę, o słowo otuchy. Zaczęłam prowadzić warsztaty z pisania najpierw w kawiarni koleżanki, potem w lokalnym domu kultury. Znalazłam w tym sens. Każda opowieść, każdy człowiek, każda łza i każdy śmiech przypominały mi, że życie nie kończy się na zdradzie. Że można zacząć od nowa, nawet jeśli wydaje się, że wszystko runęło. Rok później, w naszą byłą rocznicę, poszłam do tej samej restauracji. Sama, ale już nie samotna. W dłoni miałam notes i bukiet świeżych tulipanów dla siebie. Kelner, ten sam co wtedy, uśmiechnął się na mój widok. Dobrze, że tym razem nie czeka pani na nikogo, powiedział półżartem. Właśnie o to chodzi, odpowiedziałam. Już nie czekam. Zamówiłam lampkę wina i sernik. Tym razem smakowało. Patrzyłam przez okno na przechodniów i czułam w sercu spokój, którego tak długo mi brakowało. Wiedziałam, że jeszcze wiele przede mną rozmowy, decyzje, może rozwód, może nowe życie w innym mieście. Ale wiedziałam też, że cokolwiek się wydarzy, mam siebie. I że to wystarczy, żeby iść dalej. Najdziwniejsze jest to, że ta noc, ta rocznica, która zaczęła się jak koszmar, stała się początkiem czegoś zupełnie nowego. Czegoś, co nie było już o nim. Tylko o mnie. I może właśnie dlatego, choć wciąż bolało, w środku poczułam lekkość. Jakby ktoś wreszcie otworzył okno w dusznym pokoju, a ja mogłam nabrać powietrza pełną piersią. Bo czasem, żeby naprawdę odnaleźć siebie, trzeba najpierw poczuć, że czekało się za długo na kogoś innego.